Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażę Wam, jak rozpocząć numerację stron od konkretnej strony, która nas interesuje. A więc tak, mamy tu przykładowo wypracowanie w języku angielskim i powiedzmy, że chcemy, żeby numeracja zaczęła się od strony piątej. Przechodzimy do strony piątej i tak, klikamy na samą górę, wybieramy opcję Układ strony, znaki podziału, a następnie opcję Następna strona. Teraz wybieramy opcję Wstawianie, numer strony i miejsce, w którym ma się pojawić numeracja naszych stron. Ja wybiorę przykładowo zwykły numer trzy. Teraz ważne, żebyśmy odznaczyli opcję Połącz z poprzednim. W ten sposób oddzieli nam się sekcja pierwszej od sekcji drugiej. Czyli tak, w sekcji pierwszej mamy strony od pierwszej do czwartej, a w sekcji drugiej od strony piątej do samego końca. I tak, żeby nasza numeracja w sekcji drugiej zaczynała się od jedynki, należy wybrać opcję Wstawianie, numery stron, formatuj numery stron. Wybieramy opcję Rozpocznij od i klikamy OK. Jak widać, pojawia nam się tutaj jedynka. Przechodzimy do projektowanie, zamknij nagłówek i stopkę. I piąta strona zaczyna się od jedynki. Jak widać, tutaj też jest numeracja w sekcji pierwszej. Musimy ją usunąć. Klikamy dwa razy na, przykładowo na jedynkę, dwa razy przycisk Delete, zamknij nagłówek i stopkę. I w ten sposób udało nam się uzyskać oczekiwany efekt. W pierwszej sekcji nie ma żadnej numeracji, a tutaj mamy od strony piątej jedynkę, dwójkę, trójkę. Dziękuję bardzo.